Cześć! Dzisiaj rozpakujemy oraz omówimy sobie płytkę Arduino Mega 2560. A tak wygląda pudełko, w którym jest do nas dostarczona płytka. Na górze mamy na ładny rysunek, na którym pokazane jest, jak ta płytka mniej więcej wygląda. Tutaj mamy też logo. No i z tyłu kod kreskowy, który jest zaklejony w tym przypadku. Także pudełko jest dosyć proste. No więc odpakujemy sobie Arduino. Co znajdziemy w środku? W środku znajdziemy przede wszystkim samą płytkę Arduino Mega. Do tego jeszcze są dwie jakieś karteczki, widzę tak. Pierwsza jest to krótka instrukcja. I dodatkowo mamy takie fajne naklejki, które możemy sobie nakleić na jakiś projekt związany z Arduino. Tutaj mamy ładne podziękowanie za wsparcie projektu Arduino. No i także kilka instrukcji, jak uruchomić płytkę, jak podłączyć i tak dalej. Także to na razie nas interesować nie będzie. Tutaj mamy jeszcze takie fajne podkładki gumowe pod Arduino w zestawie. Możemy je odkleić i sobie tu przykleić. Jeszcze jakaś nalepka, aby pobrać nowe IDE z Arduino.org. Możemy sobie to zerwać, nie będzie nam to potrzebne. No i tak wygląda płytka Arduino Mega. To, co warto zauważyć, to to, że zostały zmienione kolory Arduino. Wcześniej kolory Arduino były takie bardziej niebieskie. Mamy takie porównanie kolorów. To są stare kolory Arduino. To jest akurat klon, to jest płytka oryginalna. I organizacja ta cała Arduino postanowili zmienić nieco kolor, aby wyraźnie było widać, która płytka jest rzeczywiście oryginalna, a która jest podróbą. Jak wiadomo, jeszcze do teraz możemy spotkać te płytki niebieskie u Chińczyków. No wiadomo, jak oni to robią, naklepią 10 tysięcy płytek i leży kilka lat. No może przesadzam, ale leży długi okres czasu. A tu w Arduino co chwila jakieś zmiany następują. No i jak to, co się pierwsze rzuca w oczy, to to, że ta płytka jest znacznie większa. Złącza do tego ISP właściwie są takie same, natomiast dalej mamy o wiele więcej tych złącz. Mamy inne rozmieszczenie przycisku reset, w tym w Arduino Mega jest już po tej dodatkowej części, natomiast w płytkach tego rozmiaru przycisk reset jest tutaj w rogu.
Bardzo ciekawe jest to, że teraz na tych pinach zostały napisane ich nazwy i funkcje. To, co bardzo ułatwia pracę, zwłaszcza jeśli nie mamy możliwości, że tak od góry spojrzeć, który to jest pin, to zawsze z boku mamy podgląd. I tak samo tutaj jest. Tutaj mamy piny cyfrowe, SDA, SCL, RF, również z PWM-em. No i tutaj może omówię teraz część kolejną, czyli tą dodatkową część, która jest wydłużona. Mamy tutaj 8 pinów, 8 pinów i tutaj ich trochę więcej jest. I to jest właśnie fajne, że mamy po prostu mnóstwo tych pinów wejść, wyjść. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć o tej płytce? Ma ona w sumie 54 wyjścia, wejścia, piny wejścia, wyjścia, z czego 15 jest PWM-em, jest tym sygnałem PWM. Mamy także bardzo dużo pinów analogowych, zobaczcie, jest ich aż 16. Super. Mamy bardzo dużo tych pinów analogowych, co również jest przydatne. Dalej ile mamy pamięci w takim mikrokontrolerze? Mamy 256 kilobajtów, no i 8 kilobajtów jest zarezerwowane dla bootloadera. Pamięci SRAM 8 kilobajtów, EEPROM 4 kilobajty, taktowanie 16 MHz, co jest dosyć charakterystyczne dla większości płytek Arduino. No i bardzo mnie zaciekawiła też jedna rzecz. Mamy tutaj bardzo dużo portów UART. Podstawowe 0 i 1, piny, czyli TX0, TX1. I to jest wykorzystane w tym mikrokontrolerze do komunikacji. Natomiast mamy dodatkowe jakby porty. Mamy RX1, RX2 i RX3, czyli mamy trzy dodatkowe porty UART. Bardzo fajnie, bo możemy wciąż komunikować się z mikrokontrolerem w tym normalnym porcie, do kolejnego podłączyć na przykład moduł Wi-Fi, do kolejnego moduł Bluetooth i naprawdę wiele rzeczy. No więc to jest bardzo, bardzo fajne. Poza tym płytka po prostu, jak sama nazwa mówi, jest mega. Bardzo dużo nowych rzeczy się pojawiło. Bardzo, bardzo została powiększona, dzięki czemu myślę, będziemy na niej robić bardziej wymagające projekty. Mówię tutaj również o projektach, które potrzebują albo więcej pamięci niż w Arduino Uno, albo potrzebują więcej pinów czy więcej portów do działania.
Mamy jeszcze takie coś jak Arduino Mega ADK. Jest to już zupełnie inna płytka, co prawda ten sam mikrokontroler, ale w tym miejscu, w tej przestrzeni jest jeszcze złącze USB typu A razem z hostem USB, dzięki czemu można podłączyć klawiaturę, myszkę, nie, nawet telefon z Androidem i komunikować się przez USB, także fajna sprawa. Warto jeszcze wspomnieć o takim czymś, co przygotowało Arduino, a mam na myśli tutaj Arduino Proto Shield. Jest to taki shield, który właściwie budujemy samemu. Dostajemy taką płytkę w takiej postaci, w takim opakowaniu ładnym. No i na tej płytce możemy robić własne urządzenia, własne shieldy. Oczywiście jest jeszcze dostępny model tego shieldu do Arduino Uno, no ale ja wziąłem taki. To jest oczywiście dwustronna płytka, natomiast ma tutaj miejscami po prostu brak tych pól, co może być w niektórych przypadkach problemem. Ale ogólnie bardzo fajny pomysł, że Arduino produkuje takie nakładki. Możemy robić własne shieldy bez konieczności trawienia płytki. No i jak widzicie, ten shield jest jeszcze bardziej zielony niż ten Arduino Mega. Ogólnie ja lubię kolor zielony, także jestem bardzo zadowolony z tego, że właśnie taki kolor jest. No ale kolor to taka druga planowa cecha. Przede wszystkim Arduino ma działać. Także myślę, że to by było wszystko. Tak wygląda Arduino Mega właśnie po odpakowaniu z pudełka. Arduino instaluje się automatycznie. Nie miałem żadnego problemu z uruchomieniem tego. A zatem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!